Cześć! Jak każda branża, także i branża związana z Lean Management ma swoje mity. Chciałbym dzisiaj się z Wami nimi podzielić, z mitami, jakie ja spotkałem na swojej drodze zawodowej. Część mitów związanych jest ze strachem przed zmianą dotychczasowej formy pracy, o czym pisałem między innymi w swoim przedostatnim wpisie. Podlinkuję go na dole. A teraz zapraszam Was do zmierzenia się z kolejnymi mitami. Pierwszy mit, dosyć popularny, jest związany z tym, że wiele osób uważa, że Lean jest tylko i wyłącznie dla automotive i dla branży lotnictwa. Jest to może głównie związane z tym, skąd pochodzi sama kultura Lean, a wywodzi się ona z Japonii, a dokładnie od Toyoty. Dodatkowo może to być związane również z tym, że kultura Lean jest najbardziej rozpropagowana właśnie w tych branżach, no ale jest to też związane z wymogami tej branży na rynku, gdzie nawet jak wchodzi nowy dostawca, nowy producent musi się dostosować i również korzystać z bogatego zasobu narzędzi Lean. Oczywiście to jest nieprawdą, że Lean działa tylko i wyłącznie w automotive i w lotnictwie, czego przykładem jest chociażby branża elektroniki użytkowej, gdzie z sukcesem wdrażane są kolejne narzędzia. Również można to zauważyć poprzez portale z ofertami pracy, takimi jak właśnie pracuj kropka p l, gdzie ilość ofert z znajomością praktyczną danych narzędzi jest coraz częściej spotykana i dotyczy to ofert nie tylko i wyłącznie związanych z automotive czy właśnie lotnictwem. Drugim mitem jest również stwierdzenie, że Lean działa tylko w dużych organizacjach. Po części jest to pewnie związane z pierwszym mitem. W automotive głównie znajdują się wielkie międzynarodowe molochy, korporacje. Ja uważam wręcz przeciwnie. W mniejszych organizacjach jest o wiele łatwiej wdrożyć to narzędzie, gdyż z każdym pracownikiem można indywidualnie wtedy podejść do jego obiekcji, jak i również na spokojnie wytłumaczyć dane narzędzie, jak i łatwiej sprawować kontrolę nad wdrożeniem, jak i utrzymaniem danego narzędzia Lean właśnie w mniejszej organizacji. Ważne też jest, że te osoby, które tam pracują, w większości przypadków wszyscy się znają i łatwiej wtedy jest właśnie budować tą kulturę samodoskonalenia. Trzeci mit, a zarazem pierwszy, w który sam kiedyś wierzyłem, to mit związany z tym, że Lean jest tylko i wyłącznie dla produkcji. Jest to oczywiście nieprawda. Są narzędzia Lean, które można również zastosować w obszarach biurowych, usługach. Takim narzędziu jak Value Stream Mapping dla administracji wspomina Jacek Kukiz w swojej książce. Również Krzysiek Dobrowolski rozkłada na czynniki pierwsze właśnie usługę bodajże chyba księgowości w swoim webinarze właśnie o Value Stream Mappingu w administracji. Wszystkie rzeczy Wam podlinkuję na dole. Również Lean Passion na jednym ze swoich webinarów jedna z koleżanek tam pracujących opowiadała o tym, jak wdrożyła Lean Management w urzędzie gminy, który, no nie oszukujmy się, raczej nie kojarzy nam się z właśnie kulturą doskonalenia i Kaizen. Łatwo sobie też odpowiedzieć na pytanie, czy Lean można wdrożyć w usługach samemu, korzystając z takich usług. Lean to głównie walka z marnotrawstwami, a tych w biurze jest oczywiście bardzo dużo, chociażby bałagan z dokumentami, nie można różnych rzeczy znaleźć, oczekiwania wszelkiego rodzaju na podpisy, pieczątki, wymóg dwudziestu trzydziestu podpisów, pieczątek pod danym dokumentem. No jest to oczywista strata, może nie rzuca się w pierwszy ogień tak jak właśnie zwiększanie produkcji, ale dla tych usług dookoła produkcyjnych to również ma znaczenie. Czwartym mitem, dość bolesnym dla naszej branży, jest często stwierdzenie, że Lean służy do zwalniania ludzi. Jest to oczywiście totalne zaprzeczenie filozofii Lean. Niestety sam również byłem świadkiem praktyk, w którym kadra zarządzająca w nieumiejętny sposób wykorzystywała potencjał, jaki dają narzędzia Lean i zamiast uwolnione zasoby, jak i ludzi z projektów Lean przeznaczyć na rozwój przedsiębiorstwa, skupiała się tylko i wyłącznie na krótkoterminowych korzyściach związanych ze zwolnieniem pracowników, których uwolniliśmy z linii. Dla mnie jest to podejście totalnie niezrozumiałe, gdyż jako firma zawsze powinniśmy myśleć o tym, żeby się rozwijać, a nie zwijać. Powinno nam zależeć na tym, aby powiększać zysk, przychód naszej firmy poprzez zwiększenie wartości dawanej swoim klientom. Kolejnym, piątym mitem, z którym chciałbym się razem z Wami zmierzyć, jest stwierdzenie, że Lean to projekt lub Lean można wdrożyć. Chciałbym odłożyć na bok tutaj akademickie dywagacje odnośnie korzystania z tych słów. Chciałbym się skupić na problemie. A problem jest mianowicie taki, że osoby, które mówią o wdrażaniu Lean, często mają na myśli o tym, że coś ma początek i coś ma koniec, jak każdy projekt, a Lean ma początek, ale nie ma końca, gdyż Lean polega na ciągłym doskonaleniu się, więc jak przestajemy się doskonalić, przestajemy być Lean. Niestety jest to duży problem, w szczególności firm spoza branży automotive, gdzie właśnie zakłada się, że wdroży się Lean w pół roku, w dziewięć miesięcy i kompletnie zapomina się właśnie o tym, że Lean jest ciągły i nie można go po prostu za pół roku zakończyć. On po prostu przestanie działać.
Szóstym mitem jest myślenie, że Lean to narzędzia, właściwie tylko narzędzia. Ja kiedyś również tak myślałem, właśnie to jest ten drugi mit, w który kiedyś sam wierzyłem. Nie o to chodzi, że ignorowałem czy odrzucałem czynnik ludzki w narzędziach Lean, ale nie myślałem o tym i myślałem, że Lean to tylko i wyłącznie narzędzia. Jest to związane może po części z tym, że szkolenia, na których wtedy byłem, obracały się właśnie wokół tylko i wyłącznie narzędzi, bardzo mało poruszały tą kwestię budowania właśnie kultury Lean i wydaje mi się, że ten mit właśnie z tego powodu jest taki popularny, gdyż za mało wspomina się o tym czynniku ludzkim, a przecież ja to lubię tłumaczyć na prostym przykładzie, że no, młotek sam gwoździa nie wbije, tylko musi być pracownik, który czy osoba, która w odpowiedni sposób będzie używać danego narzędzia. I tak samo jest z Lean Management. Oprócz tego, że mamy narzędzia, musimy również budować kulturę w organizacji, właśnie tak cegiełka po cegiełce, aby zachęcać pracowników do zgłaszania swoich pomysłów, do doskonalenia się każdego dnia, szukania sposobów, potencjałów i unikania i eliminowania marnotrawstw. Ostatnim mitem, którym chciałbym Wam przedstawić, jest również twierdzenie niektórych pracowników, że Lean to jest szybsza praca. Jest to kolejny mit, który stoi w totalnej opozycji do wartości, jakie przedstawia Lean Management, chociażby dlatego, że szybsza praca oznacza większe ryzyko popełnienia błędów, co jest jedną z głównych strat, którymi, z którymi Lean Management stara się walczyć. Również szybsza praca oznacza większe obciążenie dla ciała pracownika, a przecież to jest jedna z trzech głównych kategorii strat Muri. Dlatego ten mit jest raczej niezrozumieniem zasad, jakimi kieruje się właśnie Lean Management, ponieważ kwintesencją Lean Management jest mądra praca, nie szybka, mądra, jak najlepsze zagospodarowanie zasobów, którymi dysponujemy, a szybkość nie jest jednym z nich. Dlatego uważam, że w bardzo prosty, logiczny sposób można właśnie wytłumaczyć i pokazać pracownikom, że Lean to nie jest tak naprawdę szybsza praca, której tak bardzo się obawiają. A z jakimi mitami Wy się spotykacie, które pominąłem? Może coś dorzucę do swojej mitologii Lean, a może z którymi mitami się nie zgadzacie i uważacie, że to są fakty? Dajcie mi znać w komentarzu, a na chwilę obecną subskrybujcie ten kanał, polajkujcie, odwiedźcie inne moje media społecznościowe. Tam również znajduje się dużo wartościowej treści. I do zobaczenia następnym razem. Cześć!